Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jak widzicie po tytule, mam dla Was znowu przegląd moda z nową grupą wiekową. Pewnie już wiecie, że jest to grupa wiekowa i tak dalej, ale ja nagrywam filmik, bo może nie wiecie, ale jest już polska wersja tego modu. Także ekscytujące, jak ktoś nie lubi grać, bo żeby był, wiecie, angielskie napisy czy coś takiego, tylko woli po polsku, no to hello, I'm here. <laughs> Oczywiście linki macie w opisie, a ja też w sumie chciałam, wiecie co, sprawdzić sama, wiecie, jak to wygląda, nie? Bo tylko gdzieś tam mi się rzuciło, że jest nowa grupa wiekowa i gdzieś tam chwilę obejrzałam, co tam, wiecie, jak to wygląda, ale nie za dużo, bo też chciałam właśnie sobie sama zagrać, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Także sobie zaczynamy. Tutaj mamy Monikę. Monika jest dzieckiem i sobie tak wypowie życzenie. I tak, więc nowa grupa wiekowa jest już nie w kasie, tylko właśnie trzeba urodziny wyprawić. O, widzicie, wczesno-nastoletnie lata. Witamy, Monika Brown we wczesno-nastoletnich latach. Przez następne kilka lat będziesz doświadczać trochę zmian. Nie przejmuj się, Monika, to naturalne, też radę. Urocze. Sprawdźmy. Gdzie ona tu poszła aż? Wiek nastoletni. A czemu nastolatka? A za chwilę zobaczymy. Czekajcie, wezmę sobie jakąś cechę smakoszka na przykład. Okej. Jak wyglądasz? Dobra. O kurde, jaka wysportowana, ale pójdziemy sobie od razu do kasa. O, widzicie, mamy tutaj inną grupę wiekową, bo jak widzicie, jesteśmy trójkową uczennicą gimnazjum. I co tu chcę Wam powiedzieć najpierw o tej grupie? Jest możliwość, że będzie Sim miał zmianę głosu. Wiecie, w sensie wyższy ton albo niższy ton przy rozmowie, także wiecie, okres dojrzewania to jest właśnie ta grupa wiekowa, co naprawdę brakuje tego w Simsach. I też są różne etapy buntu, one są częstsze, ale są krótsze, także tu jest ten plus. Okej, ale sobie sprawdźmy. O, mamy tutaj nową pracę, Middle School Homework. Odrabiaj sobie te lekcje może. I sobie za chwilę, wiecie co, wejdziemy oczywiście do kasa i porównamy sobie w ogóle... A, czemu? Czekajcie, to sobie schowamy tu. No proszę, proszę. Sobie wejdziemy do kasy i właśnie porównamy, jak wygląda z nastolatką. I jest tutaj wymaganie oczywiście, żeby był pakiet rozgrywki bądź rodzicem, bo bez tego tak nie ruszycie, także no jeśli nie macie, no to trochę mi szkoda, a naprawdę warto mieć ten pakiet rozgrywki, nie tylko do tego moda. I też fajnie, jeśli macie śnieżną eskapadę, bo wtedy animacje są niektóre właśnie z niej, także nic nie tracicie jakby, nie? Okej, dobra, robisz sobie to zadanie, ale ja bym chciała O, widzicie? Młody nastolatek. Ej, w sumie fajnie to brzmi. Młody nastolatek, co nie? <laughs> Okej, także jak widzicie, mamy tutaj opcję. Wejdziemy sobie tu, usuń cechę młody nastolatek. Tu mamy jakieś... Nie wiem co. O nie, ej, ja przed chwilą sobie usunęłam. O nie, czekajcie. O nie, popsułam. Shit. Ale czemu mi się tu nie pokazują żadne opcje? O nie, czekajcie, bo jestem nastolatkiem teraz, nie? A nie jestem, ej, że tam.
Brad Sminchi.
Uczennica gimnazjum.
Free but knife.
O, jesteśmy tutaj młodym nastolatkiem, jak widzicie, cecha nagroda jakby. I co? Nastolatka? Młoda dorosła, ale to pewnie tak pokazuje.
Obani.
Dobra.
Jessene.
Tu mamy jakieś ustawienia, ale ustawienia nas nie interesują. A tutaj jak sobie klikniemy?
Obey Saguinario.
Aha, to jest jakby jakaś postura zmienić, czy coś takiego.
Ibo.
Ale dziwne. Dobra. Okej, ale jak widzicie, mamy tutaj nowe opcje. O, czekajcie, tutaj mamy naucza mnie, mentoruje mnie, a to nieważne. Możemy sobie użyć dezodorantu w sprayu, także chodź sobie, Monika, pokaż nam, jak to wygląda. Już? Aha, dobra. Pachnie świeżo, dezodorant. Wow, pachnie wspaniale. Czuję, że mogę wszystko. Super. I co tutaj mamy? A użyj dezodorantu?
Navy Gobi. Zerf. Usa
Aha, w ten sposób.
Buxani.
Jaki dziwny dezodorant.
Ulek Zerf.
Ale on sprawia, że nam higiena powinna podrosnąć w ogóle.
Mikos Karenzi.
To było to. Świeży i przyjemny dezodorant. Teraz nikt nie może powiedzieć, że śmierdzę. No. I właśnie tak one dodają pewności siebie, właśnie te spraye, nie? Ten dezodorant, także...
Zarzuya.
O, użyj balsamu i codzienne używanie kremu nawilżającego jest potrzebne, aby utrzymać barierę wilgoci twojej skóry i zapobiegać uszkodzeniom pochodzącym ze środowiska. Fajnie, wiecie, taki self-care trochę, nie? Aha, i wygląda to tak samo. Ej, wiecie co, jestem troszkę smutno mi, bo myślałam, że to będzie troszkę inaczej wyglądać, w sensie, że inna będzie troszkę modyfikacja. Ale dobra, wejdźmy sobie w kas i sobie za chwilę stworzymy nastolatkę, bo powinno tu mi pójść. I porównamy, jak wygląda, wiecie, wzrostowo. Bo to też jest jednak ważne, nie? Żeby to się jednak różnił. Ok, dodamy sobie nowego sima. No mówię, nagram, bo mówię, widzę, że jest <laughs> polskie tłumaczenie, także weźmiemy sobie nastolatka. I jak widzicie, w kasie nie mamy opcji tutaj, żeby sobie wziąć grupę przed nastolatkę, nie? Także tylko poprzez urodziny możecie sobie ją tam wywołać. Ok, to sprawdzamy, moi drodzy.
O, i jak widzicie, jest niższa. Jest ona gdzieś tutaj, jest wzrostowo, nie? Jak widzicie, tak do połowy twarzy, nie? Także jest różnica. Także fajnie. No, także nasza Moniczka jest tutaj, widzicie, przed nastolatką. Może jej fryzurkę zmienimy. A jakąś ładniejszą. Nie wiem. No, dobra. Także to był dosyć taki szybki filmik, ale powiem wam, nie chcę przedłużać, bo pewnie już znacie ten mod, bo on jest naprawdę popularny, ale chciałam właśnie wam też dać znać, że jest polska wersja językowa, bo tutaj autorka tego moda już powiedziała, że będą jakby takie dodatki, w sensie na pewno będzie, można powiedzieć, takie urozmaicenie tego moda odnośnie na przykład pierwszej miłości czy coś takiego i też z gimnazjum coś będzie. Także się zapowiada naprawdę fajna gra i muszę przyznać, że się nie mogę doczekać, co tam ona wymyśli, bo wiecie, grupy wiekowe to jest coś fajnego, a zwłaszcza, że ta grupa wiekowa tutaj, która się skupia właśnie na dojrzewaniu, to jest no coś świetnego, no i bardzo realistycznego. No i powiedzcie, czy my tego nie lubimy. No oczywiście, że my to lubimy, nie? <laughs> No, także bez już przedłużania chcę bardzo podziękować za oglądanie. Piszcie koniecznie, co myślicie o tej grupie wiekowej, czy chcielibyście taka, żeby doszła w rozgrywce podstawce, czy nie za bardzo. Jestem ciekawa waszych opinii. I co, wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Zapraszam oczywiście na mojego Twittera, do subskrypcji i do usłyszenia. Do następnego. Pa, pa.